Cześć. Macie też czasami tak, że zupełnie nic wam się nie chce albo po prostu nie macie czasu? No, mnie właśnie dopadło coś takiego. <laughs> Nic mi się nie chce. Stwierdziłem, że dzisiaj nie rozkładam sprzętu i że pokażę wam na podłodze. A konkretnie pokażę wam, jak zawiązać kajdanki jakimś takim sznurkiem. Cześć, ja jestem Luca i tylko dla przypomnienia powiem, że co poniedziałek o 5 rano na moim kanale pojawiają się różne filmy z zakresu technik linowych, więc jeśli interesuje Cię ten temat, możesz śmiało zostawić suba. A teraz przechodząc już bezpośrednio do naszych kajdanek. No, jako że jest to kanał o technikach linowych, to potrzebujemy sznurka. Ja tu mam, no będzie na oko ze 2,5-3 metra, jakiegoś takiego no-name'owatego sznurka z marketu budowlanego. I teraz, żeby wykonać nasze kajdanki, jedną końcówką kręcimy tak, aby linka idąca do, załóżmy, że tu jest środek, do środka była na końcówce, a drugą linką kręcimy tak, aby ta linka idąca do środka była pod linką. Widzicie, o co chodzi. Po czym tymi środkowymi częściami pętli wchodzimy sobie nawzajem do tych pętelek. Powtórzę to. Tak, góra, dół, niesforna lina. Góra, dół. I tym po ukosie wchodzę tutaj do środka, a tą drugą wyciągam spod tego. I w ten oto magiczny sposób tworzą nam się kajdanki, które możemy sobie założyć. O kurde. Problematyczne jest generalnie zabezpieczenie tego. Niektórzy tu wiążą po prostu supy, a inni próbują tutaj coś na wzdłuż, na przykład coś takiego robić. Coś takiego. O. Z doświadczenia Wam powiem, że te rozwiązanie powtórzone kilka razy daje nam względnie pewne zabezpieczenie tych kajdanek, ponieważ żeby się uwolnić, osoba musi, załóżmy, te 3 razy tą linę, jeszcze jak jest taka długa, to już w ogóle wyciągnąć. No. Także jak zawiązać kajdanki w dniu, w którym nic mi się nie chce. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.